Chwilę się zastanawialiśmy, jaką nagrać dla Was recenzję taką ostatnią przedświąteczną. No i w sumie przyszedł nam na ratunek film, który chyba jest idealnym do tego, żeby go właśnie w święta obejrzeć.
I powiem tak, bardzo, bardzo mocno czekałem na ten film z tego względu, że poprzednie filmy tego studia, czyli Cartoon Saloon, były absolutnie wspaniałe. Zarówno Sekret Księgi z Kells, jak i Sekrety Morza, Żywiciel, czyli Breadwinner, zresztą oscarowy film. Więc wszystko to sugerowało, że kolejny film będzie mniej więcej utrzymany w podobnym duchu.
Tak, i kiedy zobaczyliśmy zwiastun tego filmu, to po prostu mnie ta kreska oczywiście zachwyciła.
I promised your mother I'd keep you safe.
Jest przepiękna.
Jest przepiękna. I myślę, że nad tą kreską możemy się pochylić już na samym początku, a potem sobie przejdziemy do fabuły.
Tak.
Chociażby z tego względu, że jednak mimo wszystko większość animacji, które dociera do kin, w tym przypadku mówimy o platformie streamingowej, ale wciąż są tworzone jednak w technologii 3D. Już naprawdę rzadko zdarzają się takie klasyczne, dwuwymiarowe animacje. Myślę, że jednym z takich nielicznych, powiedzmy, rodzynków w ostatnich latach był chociażby Klaus.
Też swoją drogą polecamy na święta bardzo mocno, bo przekochana jest ta animacja. Fakt faktem, animacja w tym filmie, ta kreska, która też zmienia się, jeżeli chodzi o styl, o dynamikę i jakby ugładzenie, w zależności od tego, z jaką sceną mamy do czynienia,
Czy z jakiego dystansu portretowani są bohaterowie?
mi przywodzi na myśl najpiękniejsze po prostu ilustracje z książek, tylko wprawione w ruch.
Tak, jakby ktoś po prostu tchnął w nie taki pierwiastek magiczny i one nagle ożyły na naszych oczach. Pozostawione są te elementy szkicu, powiedzmy, co mnie bardzo zaskoczyło. Bardzo to wszystko jest plastyczne i być może z tego względu przypomina nam właśnie takie klasyczne ilustracje z książek dla dzieci.
Tak, i ja ze swoimi skojarzeniami idę właśnie w tę stronę takiej baśniowości, ale powiedzmy literackiej. Ale może skoro już tyknęliśmy troszkę tę magię, to przejdźmy jednak do pokrótce opowiedzenia, o co w tym filmie chodzi w ogóle, tak pod kątem fabularnym. Akcja filmu rozgrywa się w Irlandii, którą podbijają Anglicy gdzieś, zdaje się, w XVII wieku. I mamy naszą, powiedzmy, główną bohaterkę, czyli kilkunasto, właściwie to chyba nie jest powiedziane do końca, letnią dziewczynkę o imieniu Robin, której ojciec zajmuje się właśnie pracą dla Lorda Protektora, czyli tego kolesia, który tam przyjechał na tę ziemię.
I je najechał i teraz nimi włada.
Dokładnie.
Z tym, że właśnie ojciec tej Robin ma zajmować się wyłapywaniem, czy też zabijaniem, w każdym razie polowaniem na wilki, które mieszkają sobie w pobliskim do tego miasta lesie, no i stanowią zagrożenie po prostu dla mieszkańców, powiedzmy jakieś tam potencjalne, w związku z tym, że las jest coraz bardziej wycinany. One nie mają się gdzie podziać do końca.
Powiedzmy, że te tereny miejskie z czasem oczywiście muszą się rozrastać, pojawiają się pola uprawne, wycinają lasy i tak dalej, żeby można było więcej tych pól, powiedzmy, zagospodarować, żeby właśnie tam mogli rolnicy sobie działać. Tymczasem jest właśnie to zagrożenie w postaci wilków i w postaci tej dziczy. I mamy to zderzenie cywilizacji z naturą, człowieka w ogóle z naturą jako takiego.
Ale też kwestii tego, co jest znane, a co jest nieznane. Bo tak naprawdę ludzie wcale nie chcą dowiedzieć się więcej. Ci, którzy wiedzą, że te wilki być może wcale nie są takie niebezpieczne, jeżeli nie wchodzi się na ich teren, czyli do lasu, no to wiedzą, ale ci, którzy są nowo przybyłymi, no to tutaj już mają zdanie takie, że wszystko należy do nich.
I cała historia bierze nieoczekiwany obrót, kiedy właśnie ta nasza główna bohaterka razem ze swoim ojcem, śledząc swojego ojca, zapuszczają się do lasu, gdzie napotyka dziką dziewczynkę.
No bo tutaj trzeba też tak krótko wyjaśnić, że oczywiście Robin nie powinna robić tego, co robi. Powinna być grzeczna i siedzieć w domu, bo przecież jest niebezpiecznie na zewnątrz i dzieci nie mogą wychodzić w ogóle poza bramę miasta. No a ona za tym ojcem przygoda, przygoda.
I zasadniczo nie będziemy tak bardzo, bardzo mocno wchodzić w historię, ale jeszcze w samym zwiastunie pojawia się kilka takich rzeczy, które będą nam mogły zasugerować, o czym będzie ta opowieść. W każdym razie ta dzika dziewczynka, ona w nocy, kiedy zapada w sen, zamienia się w wilka. I kolejne wydarzenia sprawiają, że nasza główna bohaterka, czyli ta Robin, również w pewnym momencie zostaje ugryziona i także zamienia się właśnie w wilka nocą.
I tutaj wchodzą takie motywy właśnie z legend irlandzkich, czy w ogóle z wysp, jeżeli można tak powiedzieć. Ale więcej nie chcemy wam zdradzać, bo jakby mimo, że na początku tej opowieści, czy w jej środkowej części są pewne znaki co do tego, co będzie działo się dalej, no to wydaje mi się, że dla każdego ten film będzie piękną przygodą, którą warto odkryć samemu.
Tak, no i właśnie, może skupmy się na tym. Dlaczego ta historia tak naprawdę tak bardzo nas porwała? Dlaczego jest w niej tyle magii?
Bo to jest bardzo mądra opowieść o przyjaźni, o dojrzewaniu do swoich wyborów i ich konsekwencji, o właśnie starciu jakiegoś takiego pędu z naturą, która sobie z człowiekiem sama nie poradzi. I w ogóle motywy takie, powiedziałabym, ekologiczne też tutaj mają swoje miejsce. Nie pierwszy raz w animacji tego studia.
Oczywiście, że tak. I właśnie najciekawsze jest to, że to jest tak naprawdę bardzo prosta opowieść, opowiedziana w tak niesamowity sposób ze względów formalnych, w sensie mamy fantastyczną oprawę wizualną, przepiękną muzykę, która potrafi sprawić, że serce bije mocniej w niektórych momentach.
Ja jestem zachwycona muzyką i jestem zachwycona piosenkami, szczególnie jedną, która występuje w takim No, dosyć przełomowym momencie, powiedziałabym.
W środkowym segmencie filmu mniej więcej.
I mam nadzieję, że ona będzie nominowana do różnych nagród, bo moim zdaniem spełnia wszystkie potrzebne warunki ku temu. I nie może mi wyjść z głowy od czasu seansu, także...
Absolutnie. I tak jak wspomniałem, bardzo prosta opowieść, która oczywiście pod powierzchnią skrywa dużo, dużo więcej. To będzie zależało oczywiście od was, czy będziecie chcieli te wszystkie rzeczy wykopać. One nie są tak nachalne i tak bezpośrednio w twarz rzucone widzowi. Myślę, że gdzieś tam schodzą na jakiś taki drugi, trzeci plan powiedzmy, bo liczy się właśnie ta opowieść o przyjaźni, liczy się to, jakich mamy bohaterów tutaj zarysowanych, jakie oni tworzą ze sobą relacje. I nie tylko nawet między tymi dwiema dziewczynkami, które się zaprzyjaźniają i które chcą po prostu uratować tak naprawdę absolutnie wszystkich dookoła, łącznie ze swoimi rodzicami, ale także właśnie jeżeli chodzi o relację rodzica z dzieckiem. To też było bardzo poruszające pod niektórymi względami. I co ciekawe, na przykład ojca tej dziewczynki dubbinguje, czy też podkłada mu głos Sean Bean, ale to, czy jest w tym przypadku człowiekiem spoilerem, to już będziecie musieli zobaczyć sami.
Tak. Jeżeli już jesteśmy przy dubbingu, to jest kolejna rzecz, która ogromnie mi się podobała w tym filmie.
Mhm.
To, że nie zrobiono takiego dubbingu na rynek amerykański, powiedzmy, tylko faktycznie są zachowane akcenty.
Mhm.
Jeżeli ktoś jest nowo przybyłym z Anglii, no to ma inny akcent niż powiedzmy rdzenni mieszkańcy tego miasteczka. Przepiękne są nawiązania w ogóle do folkloru irlandzkiego. Jeżeli ktoś się tym kiedykolwiek interesował, to na pewno znajdziecie mnóstwo smaczków dla siebie i nie tylko w muzyce, ale właśnie też w oprawie graficznej, w tym, jakie tematy w ogóle są podejmowane w tym filmie. I no, ja jestem tak zadowolona z tego filmu.
Bo ten film to jest troszeczkę taka baśń, która ożywa na naszych oczach. Bo jeżeli chodzi o te mainstreamowe animacje, które jakby w tym momencie dominują w popkulturze, no trochę już wchłonęliśmy tego Disneya, on nas przyzwyczaił do pewnych schematów, natomiast ten film operuje na zupełnie innych schematach niż te, do których się przyzwyczailiśmy, ale jednocześnie on jest jeszcze bardziej archetypiczny, jeszcze bardziej klasyczny.
Tak. Przez to, że przełamuje schemat animacji, które wypuszczane są obecnie, to odwołuje się jeszcze bardziej do klasycznej opowieści baśniowej.
Mhm. Tak. I Cartoon Saloon obok chyba studia Laika to są te dwa studia, które robią we własnym duchu te wszystkie rzeczy i okazuje się, że one faktycznie potrafią mieć serce, potrafią być opowiedziane nieco inaczej niż do tego przywykliśmy. I to jest dla mnie takie powiedzmy formalne dokończenie trylogii tych sekretów, jak już jesteśmy przy tych polskich tytułach, bo był Sekret Księgi z Kells, Sekrety Morza i to może być takie zwieńczenie tej trylogii, bo jednak mimo wszystko Żywiciela traktuję jako trochę osobne dzieło.
Bo też był tematycznie tak.
Tematycznie inaczej. I jest to po prostu bardzo odświeżające.
I mimo, że pewnych rozwiązań zaczynamy się spodziewać w którymś momencie, to jednak jest kilka rzeczy nawet w samym finale, które mnie zaskoczyły. Szczególnie jeżeli chodzi o, powiedzmy, pożegnanie się z jedną z postaci.
No trochę tak.
No. Takie małe zaskoczki, nie?
Tak. Uważam, że naprawdę w tym filmie zostało zawarte tyle wartościowych treści, że nawet niezależnie od tego, czy ta kreska wam się podoba, czy nie, a wydaje mi się, że powinna się spodobać bardzo wielu ludziom, to uważam, że to będzie idealny seans dla małych i dla dużych. Trochę szkoda, że nie trafił na ekrany kin, ale z drugiej strony, przez to, że można go obejrzeć w domu, może go obejrzeć więcej ludzi, bo też pamiętajmy o tym, że no, jeżeli nawet nie jesteście subskrybentami Apple TV Plus, no to tam przez tydzień można wypróbować tę platformę za darmo, więc akurat idealnie na święta może być. Jednej rzeczy nie sprawdziłam, bo my oglądaliśmy ten film w oryginale.
Mhm.
I nie wiem, czy jest polski dubbing.
Sprawdzałem, nie ma.
Więc może nie dla takich najmniejszych, najmniejszych dzieci, bo mogą mieć problem z nadążaniem za napisami, nawet jeżeli już potrafią czytać dosyć płynnie. Nawet gdybyście mieli oglądać ten film, a później dziecku wytłumaczyć pewne rzeczy, to wydaje mi się, że nadal warto.
Mhm. Prawdopodobnie najpiękniejsza animacja tego roku i tutaj myślę, że ewentualnie Pixar miałby szansę w tym starciu.
Tak, ale jeżeli chodzi o polskie premiery, to ja nie mam żadnych wątpliwości, że to jest najpiękniejszy film animowany tego roku.
O ile nie jeden z najpiękniejszych filmów w ogóle, jeżeli już jesteśmy przy tej urodzie i tej piękności tego, co oglądamy.
Tak.
Absolutnie fantastyczna animacja. Przy tym kocyku i herbatce to idealnie, gładko po prostu wchodzi. Takich opowieści chcemy po prostu więcej.
I wiecie, jak będziecie już po tych świątecznych obiadach tacy zmęczeni jedzeniem, czy cokolwiek tam będziecie robić, to myślę, że to będzie świetny pomysł właśnie, żeby wieczorkiem tak się zrelaksować po całym dniu i właśnie obejrzeć taki piękny film, w którym są i śmieszki, i wzruszki, czyli to, co najlepsze w animacjach.
Mhm. I wzruszki. Tak. Tak więc polecamy całym sercem, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, a skoro już przy tych tematach jesteśmy, to może warto by było przejść do takich małych życzonek świątecznych.
To ja od siebie życzę wam przede wszystkim, żeby te święta były zdrowe, bezpieczne i spokojne. I jeżeli będą takie, to myślę, że już wystarczy w tym szalonym roku.
Wystarczy. Tak. Oby się skończył jak najszybciej i oby kolejny nie rozpoczął się od trzęsienia ziemi.
To, że tutaj już padają życzenia odnośnie do nowego roku, to nie znaczy, że w tym, który powolutku zbliża się do końca, jeszcze się nie spotkamy na kanale, bo na pewno się spotkamy, spokojnie.
Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Raz jeszcze życzymy Wam wesołych, spokojnych świąt i do zobaczenia w kolejnych.